Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym zaprezentować Wam mega przesyłeczkę ze sklepu FAN TOP. Tak jest, moi drodzy, popatrzcie, przed Wami nordycka wersja Euro 2020. Mamy tutaj trzy starter packi nordyckie. W środku w takim nordyckim starter packu mamy album oczywiście, magazyn, taką książeczkę, gameboard, trzy saszetki, trzy limitki małe i jedna limitka duża. Oprócz starter packów mamy puszki duże. To też są nordyckie wersje. Tutaj na dole macie napis Nordic Edition. Do tego dwa kompletne display boxy, nordycka wersja. W ramach gratisu jeszcze tutaj, moi kochani, dostałem blisterek z World Cup 2018. Tak samo giftboxa z FIFA 2018. Plus dwie małe puszki. Jedna Road to UEFA Euro 2020 i z Champions League sezon 15-16, czyli naprawdę opłaca się kupować w sklepie FAN TOP. Mega gratisy, oczywiście za konkretny zakup, bo jak tutaj możecie zobaczyć, dwa boksy, trzy startery, dwie duże puszki, plus jeszcze tutaj co nieco jest w tym opakowaniu. Otworzymy sobie najpierw i zobaczymy, co w środku, bo widzę, że też tutaj jakieś gratisy są. Będziecie mieć oczywiście link do sklepu pod filmem i jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Serdeczne podziękowania dla sklepu FAN TOP za przesyłkę, za gratisy i za pomoc. FIFA 2020 saszetki. Co do tego premium, popatrzcie, premium z FIFA 2020. Kolejne saszetki. Tutaj mamy dwie luźne nordyckie saszetki plus, o, prosiłem o moje braki. Jedna karta jest Austria. W międzyczasie trafiłem Ukrainę. Więc na ten moment brakuje już tylko jedna karta, moi kochani. Play of Team Norwegia, numer 462 i będzie komplecik. No i co ja tutaj widzę? Jest jeszcze gratis w postaci limitki Lewandowskiego i Serge Gnabry. Pięknie. No mega dzięki, Wojtek. I tutaj jeszcze mamy z FIFA 2020 zestaw kart limitowanych, taka checklista, więc naprawdę to też się przyda. No i co, moi drodzy? Otworzymy sobie dzisiaj na odcinku. Pomyślę, że starterpack nordycki to taki mus na początek. Zobaczyć, jak to wygląda. Dlatego ja to wszystko tutaj na bok przesunę i zostawimy sobie miejsce na starterpack. Kto jest tutaj na opakowaniu? Pukki, De Bruyne, Ronaldo, Eriksen, Ramos i Forsberg. Jak to wygląda na odwrocie? Tak, moi kochani. Nie ma tutaj ceny. Nie ma. Ale jest dużo droższy aniżeli normalny starterpack, na przykład z niemieckiej wersji, bo polskiego na razie nie ma i nie wiemy, jaka będzie cena. Ok, lecimy. Otwieramy. Pusto, pusto. Ja na razie zrobię tutaj taką tajemnicę, moi kochani. Nie chcę Wam zdradzić, co w środku, więc na razie to sobie odwrócimy. Tutaj mamy saszetki. Raz, dwa, trzy. Kolejna limitka. Tutaj jeszcze jedna. I jeszcze jedna. Mamy magazyn, gazetkę z opisem. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda w Nordyku, moi kochani. Thibaut Courtois, czyli mamy tutaj rarki. Dalej. Bazówki, tak jak to ma miejsce w normalnym albumie ze stadionami.
Plus karty Magic Moment. Dalej Austria, Belgia, Chorwacja, Czechy, Dania, Anglia, Hiszpania, Finlandia, Francja, Niemcy, Włochy, Holandia, Polska, Portugalia, Rosja, Szwajcaria, Szwecja, Turcja, Ukraina i Walia. Czyli tutaj się nic nie zmieniło. Takie same drużyny są również w normalnej wersji. Następnie mamy power-upy, bramkarze, później mamy obrońców, key playerów, goal machine i all round player. Multiple, fancy, te dwie bazóweczki i na samym końcu mamy nordycką wersję. Z Danii czterech zawodników: Schmeichel, Kier, Eriksen i Delaney. Z Finlandii Toivio, Kamara, Lot i Pukki. I Szwecja również czterech: Olsen, Larsson, Olsson i Quaison. Zaraz zobaczymy, może trafimy taką kartę, więc będziemy wiedzieć, jak one wyglądają. Album prezentuje się następująco. Tutaj oczywiście jest to do wyciągnięcia. Tutaj są numerki do naklejenia. Więc jest wersja nordycka w końcu. Zaczynamy, moi kochani, unboxing i myślę, że dołożymy jeszcze te dwie saszetki luźne, które dostałem również, żeby było ciekawie. Pierwsza saszetka, moi kochani. Augustinsson, Szwecja. Dalej Francja. Lenglet, Wilson, Walia, Thiago, Hiszpania. Logo Włoch, Vida. I coś tam już widzę za Widą. Tak jest, pierwsza karta nordycka. Mamy Simon Kjær, Nordic Heroes, Dania. Czyli tak będą wyglądać nordyckie karty. I ładnie to jest naprawdę zakończone, moi kochani. Fajne te rogi.
Nic białego, więc myślę, że tym razem nordyckie karty będą na duży, duży plus. Czyli jest pierwsza karta nordycka Kier. I tutaj jeszcze bazówka Kastani. Ok, to może teraz pierwsza karta limitowana. Zaczniemy z kodzikiem. Tak wygląda limitowana karta 150 coins. A my lecimy dalej. Druga saszetka. Bernardeschi, Larsson, Hinteregger, Semenow, kapitan Finlandii, Sparv, Tufan, fans favorite, Larsson, Power Up i oficjalne logo. Tak się zastanawiam, czy w normalnej wersji był Larsson, ale raczej tak. To jeszcze sobie później po odcinku zobaczę. I co? Teraz pierwsza karta limitowana, normalna. Cristiano Ronaldo. Mamy Ronaldo w starter packu. Otworzymy sobie na innych odcinkach również pozostałe starter packi, żeby sprawdzić, czy wpadają te same limitki. Bo może jest identyczny zestaw, albo jedna karta limitowana się zmienia, a inne są te same, więc zobaczymy. Kolejna saszetka. Guedes, Eriksen, Rui Patricio, Boril. I tutaj mamy Izrael, Playoff Team, Rumunia, a mi nadal brakuje Norwegia, moi drodzy. Wszystko wpada, tylko nie Norwegia. Multiple Dania i jeszcze jedna bazówka Maguire, Harry Maguire, Anglia. Ok, teraz lecimy z tą limitką. Napastnik Yusuf Poulsen, Dania. Mamy Poulsena. I z tego co kojarzę, chyba jest też albo w Fedpekach niemieckich, albo w Blistrze. Bo trafiłem go już. Czwarta saszetka. Ondraszek, Günok, Kante, Kuzajew. Kolejny kapitan, tym razem z Holandii, a Van Dijk. Żirkow, fans favorite, Rosja. Goalstopper Pickford i jeszcze bazóweczka z Turcji Ali Kaldirim.
Trzecia, w sumie czwarta mała limitka, bo mamy jeszcze coins. Kto? Lindelöf, Wiktor Lindelöf. Czyli to raczej będzie nordycka karta, moi drodzy. Wiktor Lindelöf. Ostatnia saszetka. I zostanie nam na sam koniec XXL-ka. Griezmann, Matwijenko, Souček, Ionow, logo Danii, Matuidi, fans favorite, Henderson, key player i Embolo na karcie bazowej. Tak więc, moi kochani, kto jest na karcie XXL? Tak jest, Cristiano Ronaldo. Tylko jak przypatrzycie się, na tych dużych kartach nie ma napisów Panini. Tutaj je widać, a tutaj są tylko takie smugi wzdłuż, więc karty w sumie się różnią. XXL od małej. Zawodnik, identyczna poza, ale już tło karty jest inne. Tak więc, moi kochani, napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat nordyckiego starterpacka z kolekcji Panini UEFA Euro 2020. Ja tutaj chciałbym podziękować jeszcze raz firmie FAN TOP za przesyłeczkę, za pomoc. No i co? To by było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!